Pakistan. Nastolatek oskarżony o bluźnierstwo sam odciął sobie rękę. Za bluźnierstwo w Pakistanie można stracić życie. Co prawda prawo nie precyzuje, co dokładnie oznacza ten termin, ale jak podaje Al Jazeera, przynajmniej sześćdziesiąt pięć osób zostało publicznie zlinczowanych za bluźnierstwo wobec proroka, Koranu bądź islamu od początku lat dziewięćdziesiątych. Jednak to, co zrobił piętnastoletni chłopiec w jednej z tamtejszych wiosek, jest ciężkie do zrozumienia. Mohammed Anwar uczestniczył w zajęciach w meczecie i nie był tego dnia zbyt skupiony. Kiedy nauczyciel zapytał, ilu uczniów przestało się modlić, Anwar uniósł rękę. Nauczyciel nazwał go bluźniercą przed całą klasą i piętnastolatek postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Poszedł do domu i pozbawił się jednej z kończyn. Następnie w towarzystwie uradowanych wieśniaków, w tym jego dumnego ojca, zaniósł rękę na talerzu i zaprezentował ją swojemu nauczycielowi. Kilka dni później Imam Shabbir Ahmed, nauczyciel chłopca, został aresztowany za terroryzm, a konkretnie zmuszenie chłopca do odcięcia sobie ręki. Terroryzm w Pakistanie to nie lada przestępstwo, więc spodziewamy się szubienicy, albo przynajmniej starego, dobrego oko za oko. A może w tym przypadku chyba należałoby powiedzieć rękę za rękę.